Cześć! Jakiś czas temu powiedziałem Wam, że lubię porównywać, dlatego chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak z uprawami pszenicy ozimej oraz rzepaku ozimego radzi sobie dwójka youtuberów, Mateusz oraz Wojtek. Zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Dzięki chłopaki za możliwość spotkania i też za tą możliwość takiego trochę pokazania, jak Wy zajmujecie się swoimi uprawami rzepaku i pszenicy. Dzisiaj pogadamy trochę bardziej o rzepaku, ale zanim z każdym z Was porozmawiam na ten temat, jak dba o swoje pola, powiedzcie mi po kolei, czym jest dla Was teraz prowadzenie kanału na YouTube?
No nie wiem, przyjemnością mi się wydaje. To jest taki dodatek przy pracy, może podzielenie się jakąś swoją skromną wiedzą, tym co posiadam, doświadczeniem, który zdobywałem od 2010 roku. Skąd ta data się wzięła? Stąd, że od tego roku przejąłem gospodarstwo. Nawet podczas studiów, przyjeżdżając tutaj, doglądałem wszystkie uprawy, zajmowałem się agrotechniką, dobierałem zabiegi, czy to herbicydowe, czy fungicydowe. No i taki pomysł kiedyś nastał.
Trochę jesteście takimi doradcami w internecie już, bo macie tych subskrybentów swoich, którzy Was oglądają. Mateusz trochę więcej z racji dłuższego czasu, Wojtek trochę mniej. Ale czy Wy się czujecie takimi właśnie doradcami? Bierzecie w pełni odpowiedzialność za to, co mówicie i co chcecie przekazać ludziom?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Ciężko jest wziąć odpowiedzialność za to, co się komuś podpowiada, bo jakby nie jesteś nigdy pewien, że dana osoba zrobi wszystko tak, jak trzeba zrobić, nie? Więc ja zawsze mówię, co ja robię u siebie i jak ja bym to zrobił. No zostawiam sobie taką, wiesz, drogę ewakuacyjną, taki dystans bezpieczeństwa, że jakby nie mówię zero-jedynkowo to i to trzeba zrobić, tylko można zrobić to i tamto, no bo jadąc do nas mijałeś kilka regionów po drodze i doskonale widzisz, że no, pogoda ma olbrzymi wpływ, umiejscowienie gospodarstwa właśnie na mapie kraju powoduje to, że różne warunki są pogodowe i no nie da się niestety tak doradzić. Ale odpowiadając, czy jakąś tam odpowiedzialność się bierze, no to tak, mimo wszystko gdzieś ja czuję się odpowiedzialny za to, co komuś podpowiadam.
Z rozmowy z Wojtkiem oraz z Mateuszem spokojnie moglibyśmy przygotować osobny film, tak dobrze nam się rozmawiało, ale nie o to chodzi w tym odcinku e-pole do popisu, więc wracajmy do pól i do plantacji i do tej takiej małej rywalizacji i porównania między plantacjami Wojtka i Mateusza. Celem tego naszego dzisiejszego spotkania jest to, żeby porównać sobie, jak wygląda rzepak u Ciebie i u Wojtka. I chciałbym, żebyśmy przeszli przez każdy element wegetacji od początku siewu aż do dzisiaj, do początku kwitnienia. Powiedz proszę, kiedy siałeś ten rzepak, co było przed tym rzepakiem, jak wyglądało nawożenie takie startowe?
Słuchaj, rzepak jest zasiany po grochu. Nawożenie startowe ograniczyło się do podania wapna granulowanego z magnezem i z siarką. Po grochu wykonaliśmy podwójną uprawę talerzówką. Najpierw pierwszy przejazd, wiadomo, gdzieś tam likwidacja ścierniska, po grochu, wymieszanie resztek pożniwnych. Następnie drugi przejazd już taki typowo przedsiewny i od razu jakby za tym przejazdem od razu sialiśmy. Siew odbywał się 25 sierpnia. Było bardzo sucho niestety i tym drugim przejazdem też dodatkowo przesuszyliśmy ziemię, co odbiło się na późniejszych wschodach, które były bardzo nierówne. To w sumie widać też po łanie rzepaku, że on jest taki trochę piętrowy. Jeżeli chodzi o typowy jakiś nawóz NPK, nie stosowałem jesienią kompletnie nic. Oprócz właśnie.
A dlaczego? Właśnie dlatego, że był groch wcześniej, czy...
A dlaczego? Wiesz co, zasobności są wysokie na tej działce. Ogólnie zresztą na polach mamy dosyć wysokie zasobności we wszystkie składniki.
Ta odmiana miała być wysiewana w technologii strip-till, ale z tego względu, że no, warunki na to jakby nie pozwoliły i też kolejka, w którą się ustawiłem, jakby się szybko skończyła, byłem zmuszony wysiać swoim siewnikiem, Rapidem. Technologia uprawy tutaj na poziomie Cultus, Karier i Rapid Siew. Niestety przez to, że był inny plan wysiewu tego rzepaku, a wyszło całkiem inaczej, nawożenia NPK nie było przedsiewnie, jakoby takiego, nie? Siew tutaj odbył się bodajże 12 sierpnia, dosyć szybko, tak. I co najważniejsze, tak jak już powiedziałem, NPK nie było, no bo czasu nie było, pojechał strip-till, ja tutaj szybko z wieczora uprawiłem, tato na drugi dzień mi doprawił i ja po prostu zacząłem siew.
A powiedz mi, pierwszy zabieg, który chyba jest takim najważniejszym na jesień w rzepaku, czyli chwasty. Kiedy to robiłeś? W sensie takim, czy to był zabieg doglebowy, czy powschodowy, w jakiej fazie, może czym?
Ja już od kilku lat nie stosuję doglebówki ze względu na chlomazon, no nie jestem do niego zbytnio przekonany, zawsze tam gdzieś te przebarwienia, zależy jaka pogoda, jaką pogodę się trafi po zabiegu bądź przed zabiegiem. I tak troszkę mam na pieńku powiedzmy z chlomazonem, dlatego Takie stare, sprawdzone rozwiązanie, myślę, że nie jest tu żadną nowością. Navigator z metazachlorem. Ja nie łączę zabiegów odchwaszczania dwuliściennych i jednoliściennych w jednym przejeździe. Robię to w dwóch przejazdach.
Ze względu na to, że stanowisko jest po grochu i tego grochu była dosyć duża presja, to jakby wynikało ze wcześniejszych naszych uprawek i przebiegu pogody, no, byłem zmuszony wykonać zabieg dolistny nawigatorem, między innymi połączony z metazachlorem też. I no, jak widać, zabieg, no, uważam, że był skuteczny, tak jak wspomniałeś, jest to tak naprawdę najważniejszy zabieg, bo jeżeli tutaj coś skręcimy, to od razu to nam wychodzi, czy to później jesienią, czy też gdzieś tam wiosną, a tutaj no, pole jest czyste, gdzieś tam oczywiście się coś tam znajdzie, ale ogólnie jest na polu czysto.
A jeżeli chodzi o inne zabiegi jesienią, tak zapytam wprost i też proszę wprost mi odpowiedź, jeżeli chodzi o skracanie, grzybówkę, zwalczanie śmietki, dokarmianie na listne, ile zabiegów na jesień jeszcze robiłeś i kiedy?
Jeden wjazd był wykonany jesienią, to właśnie wszystko jakby się wiąże z tym, jak ten rzepak wyglądał. Nie było tutaj potrzeby go regulować, więc taka delikatna dawka, bardziej fungicydowa niż regulacyjna poszła. Jedno dokarmienie mikroelementami, głównie bor. Zrezygnowałem z zabiegu przeciwko szkodnikom, więc jakby w ogóle jesienią nie było żadnego zabiegu insektycydem i tak poczekaliśmy na zimę.
Tak Ci podpowiem, że pod kątem na przykład diagnozowania, czy jest presja suchej zgnilizny, czy nie, to bardzo blisko masz tutaj stację, która mierzy właśnie nasilenie zarodników suchej zgnilizny, która działa pod systemem SPEC, więc możesz też sobie gdzieś tam podpatrzeć i też robić te zabiegi.
Tak, tutaj skracanie było. Nie było jakby takiego agresywnego skracania. Uważam, co mam na myśli mówiąc agresywne. Agresywne dokładnie, czyli taki typowa substancja skracająca, chlorek mepikwatu, tutaj o tym mowa, z tego zrezygnowałem.
Bardzo mocne takie. Mhm.
Ten rzepak nie cieszył oka jesienią i z tego też względu postawiłem na Toprex w dawce 0,3 litra na hektar. Taką też dawkę zastosowałem. Tak. Ze śmietką jakby nie miałem problemów. O dziwo, naprawdę nie było problemów.
Dobra, a powiedz, kiedy Ty zapomniałeś o rzepaku, w takim sensie nie, że zapomniałeś, że go nie ma, tylko kiedy przestałeś o nim myśleć, jeżeli chodzi o ten taki przełom jesień-zima.
Szczerze Ci się przyznam, że no nie zapomniałem przez całą zimę o nim. Wtedy, gdy przyszedł śnieg, zarzucił kołderkę białą, no to nawet nie przychodziłem, bo nie było po co, tak? Ale do końca monitorowałem, przyjeżdżałem na to pole, patrzyłem, czy ten rzepak rzeczywiście z tych rządków wychodzi, czy będzie wychodził, czy ma zamiar wychodzić, czy są nasiona w glebie umieszczone. Później myśl się taka pojawiała, a może to wina była tego, że NPK nie zastosowałem przed siewem. No i także jeżeli chodzi, odpowiadając na Twoje pytanie, Do końca chodziłem na te pole, sprawdzając, czy ten rzepak, czy i jak wygląda.
Wiesz co, ja nigdy o nim przestałem myśleć, bo gdy wychodziłem na podwórko, to go widziałem, <laughs> więc nie dało się o nim nie myśleć. Ale dopiero, znaczy w sumie dało się o nim nie myśleć, jak śnieg spadł, o, więc dopiero kiedy przyszła taka prawdziwa zima, prawdziwa okrywa śnieżna, no to gdzieś tam ten rzepak mi znikł z oczu.
Przejdźmy do rozgrzewki przed wiosną, bo tak ja zawsze traktuję te pierwsze tygodnie przed wegetacją wiosenną, gdzie wszyscy myślą o nawozach, kiedy podać potas, kiedy podać magnez, siarkę, ile azotu, kiedy. Jaka była Twoja technologia, jaka jest Twoja technologia nawożenia tymi makroelementami właśnie przed wiosną?
Dobrego słowa użyłeś, przed wiosną. Siarkę i magnez podałem jesienią, więc wiosną kompletnie jej nie uzupełniałem. Znaczy, trochę teraz skłamałem, <laughs> bo podałem sól potasową z siarką, z magnezem, no kornkali, tutaj ciężko jakby ominąć ten produkt. Właśnie po to, żeby uzupełnić przede wszystkim potas, który jest no, niezwykle ważny, zresztą jak każdy w sumie składnik, ale tak sobie postanowiłem, że nie będę pchał się w koszta. Postanowiłem sobie, że nie będę go specjalnie jakoś tam
Pompował.
pompował. No dokładnie, dokładnie. Nie chciałem tego słowa użyć, ale <laughs> że ty użyłeś to.
<laughs> Przepraszam.
Dokładnie tak, pompował. To samo myślałem o fosforze. Uważam, że to już trochę taki bezsens podawać fosfor jako takie uzupełnienie. Jeżeli bym miał niskie zawartości, to tak, to bym ten fosfor podał również, ale że zawartości są wysokie, więc tutaj tak naprawdę taka trochę kosmetyczna dawka też potasu, bo raptem 40 kg czystego składnika, plus dodatkowo właśnie siarka magnez, która jest w tym nawozie.
Jeżeli chodzi o NPK, no to tutaj nie jest tak w moim gospodarstwie prosto o tym mówić, z tego względu, że mam spore problemy z fosforem. Nie tyle z fosforem przyswajalnym, co ogólnie z fosforem zawartym w glebie. Tak? Uśredniając całe gospodarstwo, są zawartości niskie. Stąd też jestem zmuszony jakby zrezygnować z NPK, typowego NPK, a stawiam tutaj na NP, czyli Polidap. I w tym też konkretnym przypadku było to chyba w połowie września, przed samym deszczem, właśnie wysiałem tutaj po 200 kg Polidapu. Pogłównie, na rośliny, tak jak to wychodziło, po 200 kg, tak żeby wprowadzić tego fosforu jak najwięcej. Tak? No przy 200 kg jednak ta liczba znacząco, znacząco wzrasta.
Jeżeli chodzi o potas, rezygnuję z potasu, bo te wartości są średnie w gospodarstwie, a też mam tak nawożenie azotowe dobrane, że potas podaję wiosną jako pierwszy nawóz. Jest to nawóz azotowo-potasowy wraz z siarką. Jest to Holis NK i tym holistem rzepak traktuję w ilości 400 kg na hektar. Załatwiając przy tym jakby taką startową dawkę azotu w ilości 35 kg na hektar.
A jeżeli chodzi o czysty azot pod kątem wiosny?
Oczywiście później jest uzupełniane to w postaci RSM-u, tak? Jednorazowa dawka, jednorazowy wjazd w pole, czyli staram się około 130-140 kg w czystym składniku w postaci RSM-u w tych trzech formach podać rzepakowi.
Dlaczego jedna dawka i dlaczego na raz?
Wiesz co, chyba dlatego trochę, że jestem leniwy i nie chce mi się jeździć po tych polach. Nie, wiesz, tak naprawdę to uważam, że zabiegów powinniśmy zrobić tak dużo, jak to tylko trzeba, ale tak mało, jak tylko się da. Gleba jest ciężka, rzepak jest rośliną, która potrzebuje szybko tego azotu mieć dostarczone, szybko musi go pobrać, prawda? Więc moim zdaniem dzielenie dawki, szczególnie kiedy stosujemy RSM, gdzie jest bardzo dużo formy amidowej, prawda? Która potrzebuje czasu, żeby się przejść odpowiednie procesy i tak dalej. Uważam, że to jest bezsens podanie, nie wiem, pierwszej dawki, za tydzień, za dwa, kolejnej dawki. Tak.
Takie ujeżdżanie trochę.
Uważam, że ten czas jest bardzo krótki. Oczywiście tu trzeba wziąć pod uwagę pogodę, prawda? No bo gdybym na przykład dał tą całą ilość azotu, nie wiem, w saletrze, czy nawet w saletrosanie, czy takim podobnym nawozie, który ma jednak więcej tych form szybko działających, no to istnieje oczywiście ryzyko większych uszkodzeń, później, gdy później przyjdą przymrozki i tak dalej, i tak dalej. W tej sytuacji uważam, że RSM właśnie ma tą przewagę, że ma tej formy amidowej więcej, która właśnie działa wolniej, ale właśnie to jest jakby plus, bo można go podać na raz i w zeszłym roku jakby robiłem pierwsze takie doświadczenia, wyszło to dobrze. W tym roku jest to kolejny rok, kiedy tak nawożę i uważam, że też jest dobrze, chociaż w tym roku można było ten nawóz zastosować później, no bo pogoda była jaka była.
Ale okej, zejdźmy z azotu, <laughs> przejdźmy znowu na tematy ochronne. Wiosna, no, jesteśmy, okej, połowa maja, rzepak zaczyna kwitnąć, więc tak może, żebyś w skrócie opowiedział od początku wegetacji wiosennej do dzisiaj, ile zabiegów ochronnych i jakie wykonałeś na tym rzepaku?
To się dzisiaj nie nagadamy. Jeden zabieg, nie licząc nawożenia.
Jeden zabieg, wow, okej.
Tak, jeden zabieg.
Taki kombo, miks wielu rzeczy?
Tak. No bo tak jak wspomniałem, jestem trochę leniwy, więc <laughs> robię wszystko tak, żeby jak najmniej się najeździć. Tak, tu poszedł fungicyd o działaniu regulacyjnym, ale również z racji tego, że pogoda była no, niesprzyjająca, tak, do wszelkiego rodzaju zabiegów. Bardziej skupiłem się na ochronie fungicydowej i do tego poszły mikroelementy, bor, przede wszystkim aminokwasy i Pojawił się chowacz, chociaż tego chowacza też nie było jakoś tak bardzo dużo, ale insektycyd też został dodany i do dzisiaj, tak naprawdę wczoraj miałem zrobić tutaj zabieg, ale zrobiłem dwa inne pola, już mi się też <laughs> nie chciało jechać, więc jesteśmy jakby przed zabiegiem takim, jeszcze przed, to ma być taki zabieg przed opadaniem płatka azoksystrobinem, żeby jeszcze przytrzymać tą fajną zdrowotność.
Pierwszym zabiegiem, jakim tutaj w tym rzepaku robiłem jeszcze poprawkę na chwasty jednoliścienne. Jednak gdzieś tutaj powyskakiwało, problem ze stokłosą w gospodarstwie, przy obrzeżach pól, przy granicach gdzieś to jeszcze ponachodziło w łan, w pole. No i pierwszy taki zabieg czyszczący, tak, żeby tutaj jednak tych obcych nasion, ziaren nie było. To był mój pierwszy zabieg. Drugim moim zabiegiem była jakby taka nietypowa regulacja. Nietypowa regulacja, dlaczego mówię nietypowa? Z tego względu, że też nie chciałem go jakoś specjalnie regulować, bo jest to odmiana, która naprawdę się fajnie mi tutaj porozkrzewiała, miała dużo miejsca, tak jak mówiłem, były troszeczkę problemy ze wschodami i też ona jest fajnie porozrastana, nie chciałem jej jeszcze bardziej tłamsić, dlatego zastosowałem jakby najniższą możliwą dawkę Toprexu, 300 na hektar i uzupełniałem to czystym difenokonazolem, tak żeby te 100 gram, chyba 125 gram podawałem, czyli 200 dodawałem czystego difenokonazolu, po to, by ta jedna substancja przewyższała poziom 100 gram, żeby jednak ona działała ochronnie przede wszystkim na ten rzepak niż regulacyjnie. Nie?
A szkodniki? Były? Jeżeli były, typowo jeżeli chodzi o chowacza, czy to brukwiaczka, czy czterozębnego.
Chowacz, jak to chowacz, on zawsze się schowa, <laughs> ale później i tak wyjdzie. Nie no, oczywiście żartuję. Tak, jak najbardziej. Tutaj perytroid przy tym zabiegu też był dodawany. Także jeżeli o to chodzi, to tak. No i później wyleciałem jeszcze z odżywkami, tak żeby nie łączyć boru razem z tymi zabiegami. Bor i jakieś mikroelementy z makro. Także tak to wyglądało.
Pytanie z racji, <clears throat> wiem, że lubisz wróżyć, więc powiedz proszę, jesteśmy dzisiaj u Wojtka, jak szacujesz, jaki plon będzie miał Wojtek na jego rzepaku, takiej samej odmianie jak twoja?
Znając Wojtka i jego region, Ale znając Wojtka przede wszystkim, to myślę, że gdzieś tam zbliży się do 5 ton.
Okej, granica błędu 100 kg. Ten z Was, który będzie bliżej, dostanie od nas nagrodę, więc przyjedziemy, poobserwujemy.
Kurde, czyli muszę powiedzieć 4900?
No wtedy byś miał jeszcze 100 kg różnicy.
<laughs>
I tu jest problem, bo on widział moje rzepaki, a jego nie.
No, musicie się częściej spotykać.
<laughs> Chyba trzeba będzie podjechać do Mateusza.
<laughs> Tolerancja 100 kg.
Tolerancja 100 kg. Plus minus.
Plus minus.
Plus minus. No, 4600.
W dzisiejszym odcinku mogliście usłyszeć, jak uprawiają, nawożą oraz chronią swoje plantacje rzepaku ozimego Mateusz z kanału Kula oraz Wojtek z kanału WojKep. Spotkam się z nimi jeszcze raz w jednym z następnych odcinków e-pola do popisu i spróbuję dowiedzieć się więcej na te same tematy, ale związane z pszenicą ozimą. Oglądajcie e-pole do popisu, łapki w górę, czytam Wasze komentarze i czekam na subskrypcję. Do zobaczenia.